Hej ludzie, Mejos z tej strony, teraz bez słuchawek, jest ze mną Repus.
Tak, ja i bez echa. Z Regency Council.
<laughs> A Uz- armia Uzbeków chyba zginęła?
Beków.
Nie, zajmuje się buntami. Spoko.
Uzbeki. Mam dwa i pół tysiąca hajsu, to mogę sobie pobudować.
Rebelia w Jarkand, o nie.
Tak? Ko nie. Chyba wyszli z koalicji. Wenecja wyszła z koalicji.
Ja już podbiłem tyle krajów, zgadnij, jaką mam agresywną ekspansję.
Zero.
Zero. <laughs> No.
To jest fajne.
O, zyskuję pięć Horde Unity, a Delhi traci ze mną stosunki.
Jak grałem na YouTube Universalis, to na jedno, jak graliśmy w YouTube Universalis, to jedno z, znaczy tam kolegę, który tam gra, to rozwaliła właśnie koalicja, a mnie akurat w ogóle.
Okej. Hmm.
Ja nie słyszałem czegoś takiego jak koalicja, nawet nie wiem, co to za zjawisko jest. Słyszałem, że ponoć jakieś groźne, ale tego nie znam. Bo nie przyjmuję chrześcijańskich imigrantów do siebie.
<laughs> Wow. Timurydzi mają jedenaście tysięcy wojska.
Karakyunlu też opada. Przez pretendentów. O, i tribesy są jeszcze do tego.
Nie chcę białego pokoju, Uzbek. Za długo trwa ta wojna, żebym teraz wziął biały pokój.
Rasiści jebani. Czekaj, jak tam było? Offer tribute. War reparations. Anuluj relacje z Oiratem. Nie chcę, żebym uwolnił jakieś państwo niestety. Anuluj subject z Bośnią. Return course nic nie chcą, żadnych prowincji nie chcą i milion pieniędzy wam dam. dziewięćdziesiąt jeden oferta pokoju, okej.
Tak?
Okay. Mejo zniknąłem.
Hm.
O, Austria opuściła koalicję. Jak z Polakami moje faworki wyglądają? Dosyć słabo relacje stoją, będę musiał... A muszę z nim próbować relacje. Myślałem, że im próbowałem już. Nieźle, trzynaście faworków mam. Z Krymem mam faworków trzydzieści jeden.
Aha.
Jakie mam jeszcze? A z tobą mam sojusz. Ja mam z tobą faworków? dwadzieścia sześć.
Spamią mi. Okej.
Na Skype'ie czy na czym? Bo na Skype'ie to możesz wyciszyć.
<clears throat>
Mogę zjednoczyć islam.
O, Uzbek Economy White Peace'a. A w ogóle pomyślałem, żeby nie zrobić trochę więcej serii z Europy u mnie, ale już bardziej z achievementów na Iron Man Mode.
Ja też, od, od kiedy mam S S D K, na którym mam gry zainstalowane, więc może teraz ten autozapis co miesiąc nie będzie taki irytujący.
Jakiego masz e, S S D K?
pięćset giga.
Ja pierdolę. Czekaj, wpiszę.
Dlatego robiłem formata.
Komputronik.
Nie, Morele Net.
No i co z tego? Chcę po prostu ceny zobaczyć. Zmienili teraz wygląd Komputronika, czy nie tak łatwo się sprawdzało.
<laughs> Powiedzieć ci jeszcze firmę S S D K?
Nie, cenę.
A ceny nie pamiętam, ale coś koło sześciuset chyba pięćdziesięciu czy siedmiuset pięćdziesięciu.
Więcej niż ja mam. Jakieś sto pięćdziesiąt złotych.
<clears throat>
W sumie ja w tym miesiącu wydałem dziewięćdziesiąt złotych na cele charytatywne.
Aha.
O, faworka zyskaliśmy.
Dobra. Y tego się nie da zre... Raise i core.
<laughs> Wenecja ma większą armię niż Austria. Dobra, idę teraz po mojego Victory Cardsa. Tu mam Leuków. A, jeszcze mam z Tunezją sojusz. A my jak mamy faworki Tunezja? Ja musiał wziąć, byście... O, kanonady już mają. Pierwsze. Aragonia kanonady wynalazła. W sumie akurat jak mój król będzie dorosły, to będę miał kanonady pierwsze.
A.
Tak! It's an omen! It's an omen!
Mogę, mogę przejść na Vajrayanę, czyli na hinduizm, tak?
Prędzej na sunnizm by ci się opłacało.
Ech, ale mówię, że decyzję taką dostałem, albo mogę wziąć minus jeden unrestu za pięć procent droższą stabilność i chyba to wezmę. Mm. Odnowienie manpowera. Raczej tej misji nie wykonam. Wchłonięcie Mongolii to by mogło być dobre, jakby on by był lojalny, ale już mu dużo nie brakuje, sześćdziesiąt procent. Reclaim Zanye, czyli pewnie wojna...
Najgorsze jest to, że jak, że jak mu wskoczy poniżej...
Tak, wojna z Ming, więc mam misje, których nie chcę, ale dobra, wezmę wchłonięcie Mongolii, bo to się, bo to się prędzej czy później zdarzy.
<laughs> Ja myślałem, że Mingu.
<laughs>
Czemu Mingu nie anektujesz?
Ming, ciebie walnęło? <laughs>
Jak ty się wyrażasz do kooperantów, Mejos?
Ming. Już ci mówię, ile Ming ma wojska. czterdzieści cztery tysiące i czterdzieści tysięcy manpowera.
Lepiej, lepiej polepsz ze mną relacje.
Stosunki.
Nie było żadnego stosunku.
<laughs>
Jak ostatnio na lekcji mieliśmy z lalki ten. I pani mówi, no jaki tam był stosunek pomiędzy Wokulskim a Izabelą, a kolega odpowiada, ale przecież tam nie było żadnego stosunku.
Super riposta.
Tak. Dobra, trzeba wywalić najemników, połowę mojej armii. Uff, nagle zarabiam.
Ja zarabiam dziewięć, czyli dokładnie dziesięć, e, na, ze wszystkimi doradcami na plus jeden i z włączonymi fortami.
No wiesz, ja mam jeden fort, B, nie mam doradców, mam dwanaście, nie, czekaj, ile? Mam trzynaście z dwudziestu możliwych jednostek i ledwo zarabiam.
A ja mam sześć tolerancji prawdziwej wiary.
<laughs> Wow. Ja trzy. <clears throat>
<clears throat>
O, Timurydzi nie mają z tego sojuszników żadnych. What?
Jak to by ich chciał? Czy ja bym, ja bym ich wziął na początku gry, ale byliśmy historyka rywal, mamy minus tysiąc za to.
E, dobra. siedem tysięcy manpower, znaczy siedem tysięcy wojska masz, Timurydzi.
Chyba Baludżystan ich zaatakował nawet. Nie, z Persją mają pokój. A Persja mnie lufcia.
Je-, jego wasal walczy o niepodległość, okej? To jest chyba dobry moment, żeby zaatakować Timurydów.
Ej, nie obrazisz się, jak z, e, zerwę z tobą sojusz.
Czemu?
Jesteśmy dosyć daleko i się nie opłaca, mam po drodze lepszych sojuszników, że tak...
Spoko.
Znaczy na razie nie opłaca mi się, bo z Persją, zanim, zanim Persji faworków nabije, to dziesięć lat minie.
Oh god! siedemnaście tysięcy buntowników z tego. Z Timurydów do mnie przyszło.
A.
I mi rozbija armię.
<laughs>
Uciekać. Jesus. To są jeszcze Ja-, Jarkand Separatist, a, bo ja mam ziemię od Jarkandu.
Sobie wyobrażam. Wyobraziłem sobie taką sytuację właśnie realną. Przychodzą buntownicy z innego kraju. Jezus Maria, uciekaj.
I znowu sześć tysięcy manpowera w rezerwie. <laughs> Znaczy tego, do, do tyłu.
Do dupy.
Ech. Znowu bu-, znowu budować najemników.
Jemen, Jemen, Hedżaz
Znaczy budować, <laughs> szkolić.
i Tlemenken. A do ciebie bardzo ważne pytanie. Gdzie leży Tlemenken? A, tam leży Tlemenken.
Tlemken? Tlemken jest obok... E, no, dokładnie.
Pomiędzy Marokiem a Tunezją.
W sumie mogę wykorzystać ten czas, żeby się pozbywać buntów.
Ora technologią militarną rób się, bo miałeś być szybciej niż mój król. A mój król ma jeden do militarnych. Dziedzic jest dobry! trzy trzy cztery.
No i wszyscy...
Królu, bądź dobrym generałem. trzy jeden, kurwa.
<clears throat> Ile masz kasy?
Ja? tysiąc sześćset.
Pożycz trochę, bo mi się środki kończą, bo muszę korzystać z najemników. <laughs> Kurde, masakra. Jeb, sześćset. Dobra.
Bywa.
<clears throat> Wchodzą kory, dobrze. <clears throat> Jej, nawróciłem coś. Mogę powoli nawracać sunnitów. Fakt, że będzie to trwało pięćset pięćdziesiąt pięć miesięcy. <laughs>
Jezus, kiedy ta technologia wejdzie? Ja chcę te armaty tyle. Trzy lata, Jezus Maria. Mam plan, mejos, mam plan.
Ja na, następ-, na następnym poziomie mogę armaty robić.
Ech, przestaję płacić moim e, wojskom i daję wam dwójkę. Znaczy nie tak, to nie ma różnicy, ale co z tego? Land Force Limit. Mogę jeszcze u nich poprosić, u base'ów, o trochę military power i poproszę. O, no i zaraz mi wskoczy pięknie, za miesiąc. Technologia militarna. No i tak, wracamy do kolesia od dyscypliny. Limit wojska wynosi dodatkowe osiem tysięcy. To robimy osiem tysięcy armat. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, nie, osiem. Po cztery do każdej armii i na początek musi starczyć. No mamalełków raczej starczy. Wy macie jaką militarną? Szóstą, ja mam już siódmą. No, na was starczy.
Dobra, ile wojska masz, Timurydzi? sześć tysięcy, okej.
A wiedziałeś w ogóle, że jeżeli chyba Francja będzie odetnięta od Burgundii, albo będzie miała mniej niż osiem prowincji, to jest szansa, że Hiszpania zdobędzie prowincję Burgundii.
Mm.
Tylko nie wiem, czy Kastylia też ma taką możliwość.
<clears throat> Ja nie pamiętam, ja nie pamiętam jak to działało, ale połowę Burgundii dostaje aktualny cesarz, nie Austria, tylko aktualny cesarz. A że Austria jest na początku gry cesarzem, no to zazwyczaj jest to Austria. A drugi dostaje chyba najsilniejszy rywal od cesarza, drugą połowę. Na takiej zasadzie to chyba działało.
Nie, bo często Austria ma sojusz z tymi, z Francuzami na początek.
Z Francją, wiem, ale Albo najsilniejszy rywal Burgundii. Nie pamiętam, na jakiej zasadzie to było.
Znaczy to czytałem ostatnio, ale tak, tam było tak nasrane tym, że e, było jakieś te, że coś tam musisz posiadać, dodatkowo to. Tak zbytnio statystycznie było to przedstawione.
No.
Nie ogarnąłem tego. Chcesz do wojny?
Wiesz, mentalnie ci mogę pomóc, <laughs> bo raczej tam nie dojdę.
Znaczy na Raise War Tax możesz.
Już mam, bo jestem w trakcie wojny z tym, z Timurydami.
Aha. Czemu Tunezja się nie dołączy? Attitude towards against enemy, ale także tylko Jemen się dołączy. To fajnie.
<clears throat> I chyba pozwolę jakimś sunitom zmienić religię u mnie w kraju. Bo jak tak patrzę, to, za, to wszystkie ziemie na zachód będą sunni.
Jeszcze tego nie zrobiłeś? To, to dlatego miałeś te bunty.
Miałem na razie jeden, miałem na razie jeden bunt sunnitów i to na początku gry, kiedy większość moich prowincji była mojej religii, <laughs> więc go zniszczyłem.
Ale zapomniałem statków pobudować. Dobra, zrobię trochę galer.
Hmm. Chyba że zatrudnię e, teologa i wezmę Black Shamanizm, który mi daje siłę misjonarzy plus dwa procent.
Teologa.
Hmm. To nie będzie głupi pomysł. Tylko czy mamy dostępnego teologa? Yy, inkwizytor, filozof i naukowiec. No trudno. <clears throat>
Nauczysz jakieś zacięte strategiczne bitwy, czy nie?
Mm, Wiesz co? Jeszcze nie spotkałem armii od Timurydów. Na razie odbijam prowincje zajęte przez buntowników.
Ja na razie Mamelełków spotkałem. Ja spotkałem Mamelełków, ale zobaczyli mnie i uciekli.
<laughs>
Chyba dowiedzieli się, że nie mają armat. No i zesrali się.
Chyba zrobię fokus administracyjny, żeby w końcu
Ja już mam fokus administracyjny.
skończyć, żeby tego, żeby wejść na tą piątą <laughs> technologię, żeby ideę wziąć.
A właśnie, ja nowego tego rywala innego miałem. I tym rywalem była Wenecja, jeszcze na nich embargo nie nałożyłem.
siedemdziesiąt pięć power projection. <laughs> Dodatkowe punkty dostaję przez to miesięcznie. Fajnie.
Ja mam czterdzieści dziewięć power projection.
To jeden za mało.
No.
<laughs> Ale nadal masz tego, dodatkowego generała.
Ja nie wiem, czy...
A tak trochę chyba będzie stack wipe? Nie, nie, nie było.
<clears throat> Miałeś ze mną sojusz zerwać i jakoś tak nie zerwaliśmy.
Aż miałem nadzieję. E, tam nie opłaca mi się na razie. W sumie... A w sumie się opłaca.
O ty.
Nie, mamy jeszcze Royal Mariage.
<laughs> Ktoś z nas musi zginąć. Mój ma dwadzieścia trzy lata, więc... A twój ile? siedemnaście, więc trochę to potrwa. <laughs> Chyba że mój zginie w bitwie.
Mój nie, nie, nie dowodzi. Znaczy będzie dowodzić, jak mój obecny dziedzic będzie szesnastolatkiem. To wtedy dam mu dowodzenie, takie strategiczne.
Mhm. Nadal jestem pięć tysięcy w długu w Manpowerze. <laughs> Jesus.
Jak to robienie floty trwa? No jakoś idzie. No właśnie, Raise War Taxes by się przydało na tą wojnę akurat.
Ja tracę kasę, mimo że mam Raise War Taxy. Stolica Tymurydów jest podbita przez jego plemiona. sto procent autonomii w Kuchiat, okej.
Mhm, to masz dużo zarobków tak, stamtąd. Dużo profitów.
Ale jak to jak podbiję tą prowincję, to autonomia się chyba zmniejsza do pięćdziesięciu. Tak mi się wydaje. Że autonomia zostaje, yy, zmienia się, nie zostaje taka, jaka była w prowincji. <clears throat>
Ja jedyne co chcę to piąty poziom administracyjny.
I nagle zarabiam z jakiegoś powodu.
Sobie zrobię jakąś ideę wojskową. Nie wiem, czy zrobić administracyjną, czy to była, nie, tak, administracyjną czy wojskową zrobić. Co mi polecasz?
E, co?
Quantity czy administracyjna?
Idę? E, na co masz fokus aktualnie?
Aktualnie jeszcze na administracyjną, ale schodzi mi za e, w osiemdziesiątym czwartym, więc w sumie to nie ma różnicy.
Mhm. Bo to zależy. <clears throat> Jak weźmiesz jako pierwszą ideę militarną, to będziesz odstawać militarnie od reszty świata, ale będziesz mieć bonusy militarne. Jeżeli, jeżeli będziesz liczyć na to, że dostaniesz w końcu króla, który będzie mieć, no masz cztery następnego militarne i będziesz musiał dostać jeszcze raz króla, który ma przynajmniej czwórkę, to nie będziesz bardzo odstawać militarnie wtedy.
Ale ja już odstaję od reszty świata.
Jak twój następny król będzie nogą militarnie, to będziesz do tyłu militarnie. Chyba że nie będziesz fokusować się na samej idei, tylko będziesz, o, dwie idee, dwie technologie, dwie idee, dwie technologie.
A zaryzykuję. O, zestajkowałem armię.
Poczekam, aż Timurydzi będą mieli dodatni ten...
A ty masz już te Victory Cardsy?
Nie wiem, nie sprawdzałem. Eee, nope. Cała mapa szara. Ale jestem czwarty. <laughs> Poczekam, aż armia Tymurydów będzie miała dodatni... E, dodatnią szansę odbicia Kapitolu i wtedy ich zaatakuję.
Kurde, nie, nie pamiętam, kto... Która prowincja to była Jerozolima?
Coś mnie woła. Wait. Co? Nie, pójdę.
Jezus, Mejos musi się myć i spać.
Nie, kumpel przyszedł. Matka mnie woła.
Ile mamy nagrania? Niecałe dwadzieścia minut.
No. Równo dwadzieścia minut w sumie.
Akurat teraz skoczyło.
Jezus, ledwo przeszłem przez twojego psa.
<laughs> Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dobry.
Dybry.
Dobry, dobry. Wielka bitwa morska.
O nie, bunt. Hmm. Dzyń, dzyń. Dzyń, dzyń. W sumie to ty za te... Ile ci pożyczyłem?
Zaraz im się galery skończą, nie będą mieli pustowanych sat.
Trzy stówy to teraz mi będziesz piwa stawiać <laughs> do końca życia chyba.
Piwa piwami.
Ech, cholerne bunty. <clears throat> Mam bunt na drugim końcu mojego kraju. Zanim tam dojdę, to on podbije pół kraju. Jeszcze wypadałoby zakończyć wojnę z Tymurydami, którzy mają minus dwa stabilności. Jej. <laughs> O. Po tej wojnie może będę w stanie wchłonąć Mongolię. Bo będę na tyle silny, <laughs> że zmniejszy się z sześćdziesięciu dwóch procent na mniej niż pięćdziesiąt procent. W co wątpię. Chyba będę musiał wchłonąć Uzbeków do końca. <clears throat>
Create template. Tu dziesięć, tu dziesięć i tu dziesięć.
Próbujemy prędkość cztery?
Po sekundę.
Nie stukaj tak. <laughs>
No dobrze, kurde.
<clears throat>
Dobra, wani czwórkę.
Tu masz otwierać.
Jebnij basem, synu.
A tam masz ten.
Kraszura.
No.
No i znowu jutro nie będziesz w stanie nagrywać.
Nie, spokojnie. <laughs> Dzisiaj przy piwie. I to na chwilę, już jest przecież dziesiąta prawie. No, w pół do. Prawie. <clears throat>
Noc jeszcze młoda.
No, noc jest młoda.
Trzeba korzystać.
No, Kapitol, padaj. Osiem tysięcy wojska. Bie- jak biednie Timurydzi. O, będziesz próbować odbijać prowincję? Spoko.
Obydwójka gracie, ja?
No. Ja jestem tym. On otomanami. Turkami. Kebabem gra.
No dobrze.
<laughs> Kebab. Jej, podbiłem twoją stolicę. I nagle Timurydzi usunęli trzy tysiące ludzi. <laughs> Okej.
Jak znajdę stolicą Maleuków, to się zesrają do końca. Będą łaskawi i przytulni, i potulni.
Jej, mogę wziąć to, co chcę, czyli jedną trzecią jego kraju. Boing. A, jak to pięknie wygląda. Dobra, po kolei. Hmm, co się da spalić? Wszędzie jest mało. A, te prowincje już były spalone niedawno. Dobra. Tu, tu,
Dobra, zatrzymam na chwilę.
tu.
Na War Reparacje się zgodzili i może do stówy nawet dojdzie. Nie ma co z Jemenem.
No nie. Autonomia zostaje tak, jaka była. W sumie z tych, z tych prowincji mam zarobek żadny.
<laughs>
I na pewno będę mieć bunty, bo nie mogę zwiększyć autonomii. <laughs>
Na pewno trzeba moje Victory Cardsy korować.
Już? Wszystko?
Ja odpauzowałem.
Jeszcze tu. Nie, do, do siebie gadam, tak jakby. O, wszystkie zaznaczyłem, dobra.
Powaliło cię.
<clears throat> No, czasami mi się zdarza. <laughs>
Chory, pojebie.
Plemiona są złe, bardzo złe. Dobra, macie Użhar.
dwadzieścia kasy za dziesięć prestiży, dwadzieścia Horde Unity. Szkoda, że mam sto Horde Unity, ale dziesięć prestiży się przyda. <clears throat> Dobra. Wy siedzicie tutaj, bo tu na sto procent będą bunty. Hmm. Jeden oddział najemników możemy usunąć, bo jesteśmy ponad limit. Cyk.
Na razie tak nie da się bić, mogę morale w armii zmniejszyć.
I za rok będę mógł wziąć manpower. Okej. Hmm. Tracę pięć kasy, utrzymując wojsko. Okej. <clears throat> Okay. Przydałaby się jakaś ekonomia w tym kraju. <laughs>
A czy nie?
Jest zerowa. Nawet mi się nie opłaca budynków budować.
No właśnie.
Bo to jest zero przecinek zero jeden dochodu.
Dlatego lecisz cały czas konkwistatą. Na wschód się rzuć bardziej.
No właśnie, jak wygląda Mongolia?
Na Buriatę, na Manczu.
sześćdziesiąt cztery procent. O.
Mogę cię monetarnie wspomóc zawsze.
Spoko. Jest dwadzieścia sześć minut. Kontynuujemy czy kończymy?
A koniec.
Dobra.
Nie będziemy tam dla widzów robić dobre rzeczy.
<laughs> W takim razie dzięki za uwagę i widzimy się następnym razem.
Do zobaczenia, pa.
Na razie.